Dzień dobry. DDA i DDD, czyli dorosłe dzieci z rodzin dysfunkcyjnych, tudzież alkoholowych i ich idealizacja związków. Żyjąc w trudnych warunkach jako dziecko, bardzo często dorosłe dzieci z rodzin dysfunkcyjnych obiecują sobie, że ich partner, ich rodzina będzie idealna. Oni będą idealni, oni będą doskonałymi matkami, ojcami. I też takich związków się spodziewają. Bardzo często żyją w marzeniach, żyją w iluzji. Jak jest trudno w domu, to najłatwiej jest uciec do marzeń, gdzie jest idealnie, gdzie jest pięknie, gdzie wszystko się układa. I powiem tak, ja też tego nie uniknęłam. Ja bardzo długo żyłam w marzeniach, rozgrywałam jakieś romanse. I kiedyś ktoś mi na jakiejś grupie terapeutycznej powiedział, że tak nie wolno, że to jest uciekanie od rzeczywistości. Ja sobie myślę, Boże, jak to? Ale to się później przekłada, że idealizujemy partnerów, że nie widzimy w nich te słabsze strony lub bardzo chcemy dostrzegać tylko te dobre strony, wchodząc między innymi toksyczne związki. Bardzo często mylimy rzeczywistość z iluzją. Ignorujemy te niedobre rzeczy, te sygnały, jak to się teraz popularnie mówi, red flagi. Bo po pierwsze, to jest ten książę wymarzony, wyczekany, który miał przyjść i to on nadszedł. Po drugie, no nie chcemy w to wierzyć. Chcemy widzieć tylko te dobre rzeczy, te takie naiwne, takie z pozycji naiwnego, nieświadomego dziecka, które czeka. Oczywiście na szczęście, na miłość i na bycie potrzebnym, zauważonym i kochanym. Nie dopuszczamy do siebie prawdy, może nie prawdy, rzeczywistości, faktów. Żyjemy nadziejami. To też bardzo dużo się przekłada na to, że te związki tak trudno je zakończyć. Czy też rozstania są trudne, bo cały czas jesteśmy w iluzji, idealizujemy partnera. Mylimy rzeczywistość z romantycznym filmem, więc kłótnie toksyczne mylimy z jakimiś wyobrażeniami na temat romansu. A przecież tylko dzieci naiwnie chcą, oczekują. Dorośli oceniają, wybierają najlepiej dla siebie.